Cuda natury. Zapraszam.
Przed wejściem do arboretum kasztanowiec jadalny. Ma czerwone kwiaty, w przeciwieństwie do naszych zwykłych polskich kasztanowców, które mają białe kwiaty.
Weszłyśmy właśnie do ogrodu botanicznego w Wojsławicach, do arboretum, które należy właśnie do ogrodu botanicznego we Wrocławiu, jest filią ogrodu botanicznego.
Tak, dokładnie filia.
Pół dnia nie było w ogóle pogody. Zapowiadało się, że będzie szaro, pochmurno, że będzie deszcz, a jednak się pięknie rozpogodziło.
Mhm.
A przyjechałyśmy tutaj głównie w jednym celu, żeby zobaczyć piękne różaneczniki, które właśnie kwitną do pierwszej dekady czerwca. Czyż one nie są piękne? To są przepiękne. No to co, ruszamy na te piękne ogrody.
Arboretum. Co to jest arboretum? Jest to rodzaj ogrodu botanicznego, w którym znajdują się
No, w którym znajdują się arboretum, a jak nazwa wskazuje, to drzewa głównie. W pierwszym zamyśle drzewa, <laughs> tak, ale oczywiście oprócz drzew setek, a może nawet tysięcy, bo drzew jest tu niezliczona ilość, znajdują się też krzewy, krzaki i inne rośliny piękne.
z łacińskiego słowa arbor,
No dużo tutaj akurat w tym e, ogrodzie jest bardzo dużo różaneczników i liliowców.
różaneczniki, czyli rododendrony, tak?
Tak, inaczej po łacinie rododendrony. <laughs>
Rododendrony kwitną koniec maja, początek czerwca. Także dzisiaj mamy trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, także strzel-, strzeliliśmy w dziesiątkę.
Tak, akurat ten okres, kiedy te rododendrony kwitną, liliowce, które są takim drugim atutem tego miejsca, czyli arboretum w Wojsławicach, będą kwitły później. Także można przyjechać tu o każdej porze i zawsze jakieś piękne rośliny kwitną, można się napawać ich urodą. Zresztą tak został zaprojektowany, to, tak zostało zaprojektowane to miejsce, arboretum, czy można powiedzieć ogród też, prawda?
Czyli w kwietniu kwitną inne drzewa, w maju inne, w czerwcu inne, w lipcu inne, w sierpniu jeszcze inne.
No tak, żeby, żeby cały sezon można się zachwycać pięknem tego miejsca i żeby ludzie chcieli też tutaj przychodzić, bo przecież to miejsce musi się utrzymywać, a głównie utrzymuje się pewnie z biletów, <laughs> które zakupują przyjeżdżający tu miłośnicy roślin.
Także zawsze o każdej porze okresu letniego można nacieszyć oko. Jodła grecka. Arboretum, w którym się obecnie znajdujemy w Wojsławicach, należące do Ogrodu Botanicznego we Wrocławiu, zajmuje sześćdziesiąt dwa hektary. Czynne jest od kwietnia do października.
Innymi słowy, raj na ziemi. Uzupełniając jeszcze, arboretum jest czynne od godziny dziewiątej do osiemnastej. Bilety można nabyć tutaj na miejscu bądź przez stronę internetową y, online. Ale zwiedzać można y, ogród, chociaż kasy czynne są do osiemnastej, to arboretum czynne jest do godziny dwudziestej. Takie ciekawostki, które wyczytałam e, na stronie, mianowicie nie można tutaj wprowadzać piesków, no to jest chyba oczywiste, ale pieski można pozostawić. Są specjalne takie kojce, nazwijmy je w cudzysłowie hotelowe, gdzie pieski mogą zaczekać bezpiecznie, aż jego właściciele zwiedzą, pospacerują sobie po arboretum. Nie można tutaj także jeździć na rowerach, jest zakaz jazdy na rowerach, nie można na całym obszarze arboretum spożywać alkoholu. I co jeszcze nie można, to zaraz powiem. Na terenie arboretum można sobie również zorganizować, zrobić ognisko, tylko trzeba wcześniej zarezerwować sobie miejsce. Elegancko. Właśnie już jest ognisko. Ale tu cieplutko. Hu, hu, hu. Oczywiście nie można zrywać kwiatów, liści, owoców. Nie można zbierać także owoców. Nie można zbierać szyszek e, między innymi, ale można za to spożywać czereśnie, e, które znajdują się na wzgórzu tak zwanym czereśniowym. I tutaj na miejscu może, można spożywać je do woli. Także jak będzie czas e, owocowania czereśni, to przyjeżdżamy tutaj na cały dzień, rozłożymy się na łące i będziemy jeść do woli czereśnie, aż nas rozbolą brzuchy. Bo uwaga, czereśni nie można wynosić. Można tylko zjeść ich tyle, ile zdoła się na miejscu.
Jest mnóstwo miejsc takich zagospodarowanych na grillowanie, na ogniska.
Mhm.
Jest także dużo miejsca na to, żeby się rozłożyć na trawie, na kocyku, żeby sobie pobiesiadować, żeby sobie zrobić jakiś pikniczek. Są takie również małe altanki zadaszone, gdzie można również nastrojowe, gdzie można sobie również poucztować w tak pięknym, uroczym miejscu.
Nastrojowe altanki, <laughs> tak. Otoczone roślinnością, <laughs> tak. Albo po prostu pomedytować, <laughs> prawda? Przebywać w ciszy, która tutaj jest, rośnie.
Pięknie śpiewają ptaki, prawda?
Tak, ptaków, ta przyroda przyciąga ptaki i widziałam tutaj takie drobne ptaszki, zdaje się, że to był jeden kowalik, sikorka. No zobaczymy, co jeszcze tutaj będzie fruwało.
I jeszcze co ciekawe, dzisiaj jest tutaj mnóstwo ludzi, bo rzeczywiście nie było gdzie nawet zaparkować na pierwszym, drugim parkingu. Wydawało nam się, że będą tutaj tłumy. A rzeczywiście jest dużo ludzi, ale w tak dużym, na tak dużym obszarze giną.
Nie odczuwa się tego, tak. Nie odczuwa się tego, każdy może znaleźć sobie dla siebie ustronne miejsce, gdzie można się zrelaksować, wypocząć i podziwiać właśnie piękno przyrody, no i piękno tych, posłuchać śpiewu ptaków, które cały czas, ten śpiew cały czas nam towarzyszy.
Nie odczuwa się tego tak mocno. Parking jest za darmo, mówiłyśmy?
Parking jest darmowy, tak.
Tak. Są również darmowe toalety na terenie parku, jest ich kilka, także bezpłatne, także nie ma problemu. Co jeszcze? Jest duże zaplecze gastronomiczne.
Tak, duże zaplecze, ale głównie przy wejściu, jak widziałyśmy do parku, to zaplecze jest, a dalej nie.
Tak, już na terenie parku nie, ale przy wejściu. Z zakasami. Można sobie...
No ale można wejść własnym prowiantem i masę stolików, po prostu, no tak, alkoholi nie.
Można, tylko nie wolno wnosić piwa, wina, alkoholu, absolutnie.
<laughs> Pod, pod żadną postacią.
Zakaz spożywania alkoholu na terenie arboretum i dobrze.
No ale wszystko inne mo- można przynieść i usiąść sobie gdzieś przy ławeczce czy stoliku i spokojnie spożyć w pięknym otoczeniu, jeszcze raz powtarzam, posiłek. No i mam nadzieję w miłym towarzystwie.
O tak. A jak jest niemiłe, to w tym otoczeniu zrobi się miłe.
No trzeba szczerze przyznać, że po tak pięknym, kwiecistym, kolorowym terenie spacer jest ogromną. Jest mega przyjemnością. No i niech mi ktoś powie, że zima jest piękna. Może dla niektórych jest piękna, ale dla mnie nie jest piękna. Dla mnie piękna jest wiosna i piękne jest lato. Dlaczego? Oto dowód za mną. Udana była ta wycieczka, udany był ten spacer. Było dosyć chłodno, słońce się pojawiało, ale było dosyć chłodno. Na zwiedzanie, na spacer akurat. No, mieliśmy szczęście, bo zobaczyliśmy owe rododendrony, które właśnie kwitną, a których nie udało mi się dotychczas zobaczyć, bo już vlog z tego arboretum jest gdzieś tam niżej na moim kanale. Dzisiaj kolejny, myślę, że ciekawszy, bogatszy w te piękne obrazy kwitnących różaneczników. Podwójne szczęście mieliśmy, bo dopiero teraz zaczyna padać, kiedy udajemy się do wyjścia i zmierzamy do domu.
Tak tu jest cudownie, że nie chce mi się stąd wychodzić, a jest po godzinie osiemnastej, dlatego już ludzie nie wchodzą, bo kasy są zamknięte i teraz można sobie spokojnie porobić zdjęcia i filmiki. Hmm, jeszcze chwileczkę. No cuda natury. Nie wiem, może mężczyźni tak się nie zachwycają tymi kwiatami jak my kobiety. Może niektórzy się zachwycają. No napiszcie w komentarzach, jeśli jesteś mężczyzną, a nie dotykają cię te obrazy, no to widocznie tak jest stworzony mężczyzna. Kobiece serce, kobiece oko wrażliwe jest na te piękne obrazy.